Cześć, ja jestem Kotu i witam Was na kanale Głos zza kadru. I dziś przychodzę do Was z czymś mega ogromnym i ultra magicznym. Bo coś czeka na mnie w tym ogromnym pudle, ale zanim je otworzę, to chcę dla Was zrobić drobny wstęp. Czy nie uważacie, że Lego są mega fascynujące? To na przykład jest maszyna leśna ziemniaka, którą składał Tibolt. Ma dużo ciekawych, ruchomych elementów. A wiecie, co jest najfajniejsze? Uwaga, będzie głośno. Na pozór zwykła zabawka, ale patrzcie, jak świetnie imituje pracę trzęsącego się diesla. Tutaj w środku znajduje się pompka, która tłoczy całe powietrze do wężyków. Więc te wężyki tutaj wcale nie są elementem dekoracyjnym, tylko działającym. I już Wam pokazuję, jak działają. Tutaj znajdują się dwa pokrętła i jednym możemy sterować całym ramieniem, możemy podnosić i opuszczać. A drugie pokrętło robi tak. Jak to się robi? Czasami po prostu trzeba chwilę poczekać, żeby pompka wtłoczyła całe powietrze do układu i właściwie po chwili jest wszystko ok. Przejdźmy jednak do tematu dzisiejszego odcinka, bo mam to z al.to. O, jakie to jest piękne! O! Jest to największy dostępny zestaw Lego z serii Harry Potter i mamy tutaj absolutnie cały Hogwart. Ponad sześć tysięcy elementów, cztery minifigurki założycieli Hogwartu, dwadzieścia siedem mikrofigurek bohaterów ze świata uniwersum Harry'ego Pottera, bijąca wierzba, chatka Hagrida, odzwierciedlenie najważniejszych filmowych pomieszczeń takich jak Wielka Sala, Komnata Tajemnic, Łazienka Płaczącej Marty czy gabinet Umbridge. Otwieram. Muszę wam się przyznać, że jest to pierwszy mój w życiu zestaw, gotowy zestaw Lego, który będę składać, bo wydaje mi się, że tak jak większość z was bawiłam się zwykłymi luźnymi klockami. Przynajmniej tak było przez całe moje życie. O, kurczaczek. O, kurczaczek. O mój Boże, ile tego jest! O Jezus, jak to jest takie ciężkie. O Jezus! A to co to? Czy to jest instrukcja?
Co sobie teraz myślisz?
Że będę to składała nie tydzień, tak jak myślałam, tylko chyba miesiąc. czterdzieści prawie woreczków z tymi wszystkimi klockami. Jestem przerażona, ale pozytywnie przerażona. Ale to nie koniec całego unboxingu, bo jeszcze musimy sprawdzić, co jest w tym pudle, które ono jest takie ciężkie. Przekonajmy się, co tak było ciężkiego tam. O Jesus, więcej klocków. Ale zanim to wszystko przybierze tę formę, musimy się przebić przez trzydzieści siedem numerowanych woreczków, plus trzy nienumerowane i instrukcję, która składa się nie z jednego tomu, ale czterech. Instrukcje są jasne i każdy poradzi sobie ze składaniem. Mamy opisane wszystkie kroki po kolei. Najważniejsze jednak niczego nie pomieszać. O tym mówi pierwsza strona instrukcji. Należy wziąć worek z numerem jeden i najpierw ułożyć jego zawartość, a potem przechodzić do kolejnych. Najważniejsza jest organizacja, więc podzieliłam sobie wszystko na tomy i na woreczki i na przykład trzeci tom. Dopiero zaczynam przy dwudziestym drugim woreczku, także będzie ciekawie. Tak więc nadeszła ta piękna chwila, żeby spełnić marzenia. Oddasz mi? Gdzie to jeszcze głowa była? Tu jest jego szata. Nic nie kumam.
Jesteśmy już po pierwszym woreczku i póki co uzyskaliśmy hangary, przynajmniej ich część, Godryka Gryffindora i figurkę Godryka, tutaj dołączam jeszcze jego kumple. Pięć łódeczek i mikrofigurki, które są naprawdę mikro. Tutaj jest sam Godryk, a tutaj jest kilka mikrofigurek i każda z tych figurek wyląduje gdzieś w Hogwarcie. Na przykład tutaj kilka z tych powinno wylądować w łódeczkach, ale zrobimy to po prostu na samym końcu, jak będziemy wszystko dekorować. Jak przy każdej budowie zostały jakieś części. Pytanie, czy to są części zamienne, czy ja coś zepsułam. Sprawa wygląda następująco. Udało nam się zbudować wejście do komnaty tajemnic oraz samą komnatę tajemnic, w której jest przeuroczy bazyliszek. Ale to jest póki co tylko podstawa i ktoś, kto naprawdę to wymyślił, miał niesamowitą głowę, bo to jest strasznie, ale to strasznie stabilne. Ostatecznie pierwsza instrukcja tyczy się tak naprawdę tylko i wyłącznie budowy fundamentów, więc przeskoczmy to. Po ukończeniu pierwszego tomu instrukcji otrzymujemy to. Może to nie wygląda zbyt zjawiskowo, a spędziłam nad tym troszkę czasu, właściwie to kilka godzin, ale tak naprawdę to mamy tylko fundament, tylko tę część, a został nam jeszcze do zrobienia cały Hogwart. Składanie takiego zestawu jest dosyć uzależniające. Muszę przyznać, że dokładanie każdego elementu kroczek po kroczku sprawia, że chce się to robić więcej, dłużej i po prostu mogłabym to złożyć na raz, gdyby nie to, że pojawiają się małe, małe problemiki. Na przykład ból palców. Tutaj jest tak dużo malusieńkich szczegółów, tak drobnych elementów, że palce po jakimś czasie zaczynają po prostu boleć. Tak samo kark. W momencie, kiedy siedzę cały czas tak i składam to, to niestety tutaj pojawia się ból, więc konieczne są przerwy. Ty wiesz, czego ja się boję?
No.
Że w tym się pająki zalęgną.
Hmm?
Niby tak wiele zrobiliśmy, ale to dopiero początek przygody. Jesteśmy już po drugiej instrukcji. To jest wielkie! Boże! Niestety tego zestawu nie udało mi się złożyć w jeden dzień, a wręcz przeciwnie, składałam go kilka dni, ponieważ to były moje pierwsze kroki z Lego tak naprawdę, z tak dużym zestawem, tak szczegółowym zestawem, bo spójrzcie, spójrzcie chociażby na te witraże. One zajmowały najwięcej czasu, były mega szczegółowe i niesamowicie się to wszystko składało. To była bajka po prostu. Ale to nie koniec, bo mamy jeszcze drugą część Hogwartu, którą złożyłam w jakieś dziesięć godzin plus minus, już mi lepiej poszło, wprawa, także czas ją tutaj postawić.
Bierz. Już.
Niżej, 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 niżej.
Chyba siedzi. Tada! To jest gigant! Pięknie się na to patrzy. Satysfakcjonująco się na to patrzy.
Przepraszam.
Ta część Hogwartu zajęła mi jakieś dziesięć godzin. Było to wyzwanie, aczkolwiek wydaje mi się, że to był troszkę łatwiejszy etap niż ten. Zresztą też może właśnie chodzi o te pierwsze kroki, że nie miałam wprawy, ale po dziesięciu godzinach karki moje palce po prostu błagały o litość. Składanie tak wielkiego zestawu jest mega satysfakcjonujące, a zarazem bardzo uzależniające, bo każdy mały element, jaki się dostawi, daje niesamowity efekt. Po prostu to widać. O! Na przykład ta wieża. Składałam ją jakieś dwie trzy minuty, ale jak ją dostawiłam, to po prostu było wow. Widać wszystko od razu jak na dłoni. I niestety trzeba sobie robić przerwy przy tak wielkim zestawie, ponieważ trwa to niemiłosiernie długo. No i trzeba sobie czasem wstać, porozciągać się, bo to jest dokładnie tak samo jak przy komputerze. Jak siedzimy w jednej pozycji, no to nie jest zbyt przyjemnie po kilku godzinach. Także to jest zestaw na naprawdę długie wieczory i to gwarantuje naprawdę świetną, ale to prześwietną zabawę. Ziemniak trochę mi pomagał i wydaje mi się, że dobrze się przy tym bawił, aczkolwiek trochę narzekał, <laughs> że musi mi pomagać, bo naprawdę składanie tego jest ciężkie, jakby nie patrzeć, bo to nie jest zestaw dla dzieci. Ten zestaw jest dopiero chyba od szesnastu lat, więc to jest zestaw dla zaawansowanych. Pewnie zastanawiacie się, jak on wygląda z drugiej strony. E, spada. Nie spada? Tada! Jakie to jest piękne! Trzeba zliczyć, ile razy w tym filmie powiedziałam słowo piękne, niesamowite, urocze i tak dalej, bo dużo. Na pierwszy rzut oka widać, że jest tutaj mnóstwo pomieszczeń inspirowanych kadrami z filmów, zarówno jak i z gier. Zacznijmy od podstaw. Warto wspomnieć, że zdecydowana większość pomieszczeń jest inspirowana dwoma pierwszymi częściami. Tam w środku jest trochę ciemno, więc ziemniaku, dawaj lumos! Zacznijmy od lewej. Nie do końca wiem, co to jest za pomieszczenie. Wydaje mi się, że jest to jakiś składzik, albo być może to jest jakiś element pokoju życzeń, aczkolwiek umiejscowienie tego zupełnie mi tutaj nie pasuje do pokoju życzeń, także jeśli macie pomysł, cóż to może być, to dajcie znać koniecznie, bo <laughs> naprawdę jestem mega ciekawa. Następnie mamy chyba moje ulubione pomieszczenie, bo jest to sala do eliksirów, oczywiście umiejscowiona w lochach. Wyżej znów pojawia się problem, bo nie mam pojęcia, czym jest ta strona. Wydaje mi się, że jest to biblioteka, ale obok mamy piękny chyba salon gryfonów, aczkolwiek znowu mi nie pasuje umiejscowienie. No ale tak to wygląda, jak salon gryfonów, tak czerwono. Przechodząc dalej, mamy tutaj pomieszczenie z pierwszej części filmu i spójrzcie tylko na to, czy ktoś pamięta, jak się to nazywa? Tylko podpowiem, że to jest zwierciadło. I teraz mamy dwa pomieszczenia z pierwszej części, czyli naszą wielką, niepowtarzalną drogę do kamienia filozoficznego, czyli sala z szachami czarodziejów oraz sala z latającymi kluczami z okropną miotłą, która nie chciała się trochę słuchać. Aczkolwiek tutaj jest, tam gdzieś jest ten mały kluczyk, który był taki niesforny, z drugiej strony ziemniak, tam, tutaj. Taki, ten ze złamanym skrzydełkiem, chyba to jest ten.
Nie widzę.
No tutaj.
A ten tu do góry nogami?
No.
To nie trzeba go przekręcić? Żebyśmy go...
No, bo właśnie tak.
A.
Tak mi się wydaje, tak było na instrukcji chyba. Teraz przechodzimy już do drugiej części filmu. Tutaj mamy wejście do komnaty tajemnic i komnatę tajemnic z takim bazyliszkiem takim fajnym. On jest taki uroczy. Pięknie to wygląda, naprawdę niesamowicie to wygląda.
Tam się jakiś bobo patrzy ze środka.
Sam jesteś bobo.
On mnie ugryzie?
A! Nie możesz na niego patrzeć, bo on cię zabije wtedy wzrokiem. Teraz mamy tutaj coś różowego, okropnego. Jeżeli wiecie, co to jest, napiszcie, aczkolwiek na pewno wiecie, bo to było jedno z najbardziej znienawidzonych miejsc przez wszystkich fanów Harry'ego Pottera, czyli gabinet Umbridge. Ech.
I odpowiedziałaś wszystkim. Ja chciałem powiedzieć, to jest gabinet Umbridge, tej co była taka żołza. A co jest z boku?
Z boku jest sala do...
Sama jesteś z boku. <laughs> No, co to jest, no?
Ej! To jest sala do obrony przed czarną magią, inspirowana także drugą częścią, bo mamy tutaj właśnie chochliki takie śmieszne, które były tylko i wyłącznie w drugiej części. Także mamy fajną salę. Piękna ona jest, taka urocza. Te ławeczki. No. I teraz przejdźmy do naszej cudownej wieży, czyli ruchome schody. To jest naprawdę jeden z niesamowitych elementów, jakie tutaj są. Po prostu to są tylko takie ruchome schody, ale nadają strasznie klimatu i spójrzcie, w środku są portrety. Tak samo jak są portrety na wielkich schodach w Hogwarcie, tak tutaj też są portrety. Tutaj mamy łazienkę jęczącej Marty, na przykład jest tutaj fajny witraż syrenki, która była na przykład w czwartej części filmu. I to jest ta właśnie, o jest ta pijanka, w której Harry się kąpał. I czy to nie jest przypadkiem jajko z turnieju trójmagicznego? Tam, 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 w środku.
To wygląda trochę.
No. Boże, jaka to jest szczegółowość, niesamowite.
To jest jakiś gościu?
Wiesz co, nie do końca wiem, co to jest, ziemniaczku, także widzowie, bardzo proszę, żebyście mi napisali, cóż to może być, bo średnio kojarzę to, ten fragment tak naprawdę, ale te...
Wygląda jak cyberlama.
Ale tego miejsca bym za Chiny nie poznała, gdyby nie jeden mały element na ścianie, czyli tutaj, ziemniaczku.
Rogogon?
Nie, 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 tutaj, ziemniaczku, z boku.
O!
Feniks! Naprawdę, nie, pomy- nie pomyślałabym, że to jest gabinet Dumbledora, aczkolwiek tutaj jest Feniks, a z drugiej strony jest miecz Godryka Gryffindora, więc tylko po tych naklejkach byłam w stanie stwierdzić, że to jest gabinet Dumbledora. To jest taki fajny, mały, uroczy. A tutaj mamy Rogogona węgierskiego z czwartej części. Jakie ma skrzydła. Ej, ma wgięte skrzydło w ogóle. O.
Bo zbierał się do lotu.
<laughs> Spójrzcie na to, jak to jest ogromny zamek, a jak dużo szczegółów wam pokazuję. Po prostu wow!
A to jest co?
To jest wielka sala i tutaj jest dementor, którego ziemniak mi tutaj przyciapnął, a on powinien być gdzieś na dachu, ale to jest dementor. Tutaj mamy piękną, wielką salę i jest tutaj nawet specjalne, honorowe miejsce, czyli fotel, krzesło, miejsce Dumbledora. Oczywiście nieodłączny element wielkiej sali, czyli sztandary poszczególnych domów Hogwartu. Są tutaj wszystkie, wszystko w ogóle jest takie w kolorze, widzicie? Te witraże całe są kolorowe w barwach domów. A tutaj coś, co zauważyłam naprawdę późno, bo to są te przypinki, te, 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 te ramki z tymi zakazami Umbridge.
Nie, nie pamiętam tego w ogóle.
Nie pamiętasz, Umbridge robiła zakazy i miała takie swoje specjalne, na przykład zabraniała klubów, jakichś tam spotkań i tak dalej i była ta brygada inkwizycyjna i ona tutaj przywieszała, a właściwie Filch wieszał te tabliczki, tam były po prostu zasady w Hogwarcie. I potem jak bliźniacy zrobili wielkie fajerwerki, to one wszystkie spadły i się porozbijały.
Fajny.
No.
Ej, nie psuj lampy. To, co widzieliśmy przed chwilą, to był tylko przekrój Hogwartu, ale skupmy się trochę na jego froncie, bo tutaj naprawdę jest o czym opowiadać. Na przykład dziedziniec, który jest zaraz po wyjściu z wielkiej sali. Potem mamy piękną drogę do hangarów, które były też ważnym elementem, przynajmniej w grach. Następnie to jest tutaj, co się dzieje w tym rogu, dla mnie jest niesamowite, ponieważ to jest naprawdę pięknie odwzorowane, bo zawsze jak w grach przynajmniej wychodziło się z wielkiej sali, wychodziło się na ten dziedziniec i tutaj było małe przejście i tym małym przejściem można było przejść dalej w tę stronę, albo można było iść na most i przejść do dalszej części Hogwartu i dokładnie to samo jest tutaj. To jest pięknie odwzorowane.
A tutaj były gargulce.
Tutaj były gargulce, tutaj w piątej części gry był gargulec, który gadał, naprzeciwko niego była po prostu podstawka do gargulca. No i gargulec był smutny, bo zabrali mu tamtego gargulca i nie miał z kim rozmawiać. To było jedno z zadań. Jest taki quest. Bardzo fajne jest to, że niektóre z tych elementów są ruchome. Na przykład te drzwi można otworzyć i tak samo można otworzyć drzwi z drugiej strony.
<laughs> Jak to śmiesznie wygląda.
To jest reprezentatywna część Hogwartu. I jak ktoś do was przychodzi, to widzi wow, zamek, o kurcze, ale wy mówicie e, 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 to jest Hogwart i pokazujecie mu wszystko, co się znajduje z tyłu. Ale moim zdaniem jedna z fajniejszych rzeczy w tym całym zestawie jest to, że te dwie części Hogwartu nie są ze sobą złączone, zlepione, przymocowane na stałe, ponieważ tę część można spokojnie odsunąć, bo tu są tylko takie małe bolce, które się wsuwa i dzięki czemu aż to wszystko, tak, to wszystko aż tak bardzo się nie chybocze. Spokojnie możecie wziąć tę część, spokojnie możecie wziąć tamtą część, nawet sobie ustawić w dwóch różnych miejscach, albo po prostu mieć łatwość w przenoszeniu. Słuchajcie, jak macie to wszystko rozłączone, to możecie spokojnie to odwrócić, nie przejmować się i podziwiać, co się tutaj znajduje.
Czy to wszystko, co ma ten zestaw do zaoferowania?
Otóż nie! Jest coś jeszcze.
<gasps>
Małe smaczki na koniec. Spójrzcie na to. To jest minifigurka Harry'ego razem ze swoim wózkiem i Hedwigą w drodze do Hogwartu. Ten zestaw przywiózł mi ziemniak, jak był w Los Angeles, jako próba testowa, czy Lego mi się podoba, czy umiem składać i tak dalej. Powiem szczerze, że to trwało dwie minuty, ale bawiłam się przy tym świetnie. Ale tutaj także mamy minifigurki założycieli Hogwartów. Jest tutaj Godryk, jest tutaj Helga, Helga, Helena? Jak ona się nazywała? Hufflepuff, jest tutaj Salazar Slytherin i Rowena Ravenclaw. Ale to nie wszystko. Tutaj są mikrofigurki, które są naprawdę mikro. I te figurki możemy sobie poukładać w całym Hogwarcie. Ja wezmę na przykład Umbridge i... Gdzie jest Bellatrix? Która z nich to była Bellatrix? I Bellatrix. I je sobie wrzucimy na dziedziniec. Niech sobie babki, niech sobie babki poplotkują tutaj na dziedzińcu. Dwie wredne postacie. Na plotki. To nie koniec, bo w zestawie mieliśmy jeszcze piękną, uroczą wierzbę bijącą, która ma w sobie małego Forda Anglię. Zobaczcie, on jest taki... Ej, czemu rzucasz Fordem Anglią? <laughs> Co jest cudowne też w tym. Zrobiłeś wypadek. Wróćmy do wierzby. Wierzba się rusza.
Rozkłada ręce i mówi, że ma dosyć. Tak samo jak i się kręci. To jest naprawdę świetny element. To jest zabawka, którą się bawiłam naprawdę przez chwilę. Jak złożyłam wierzbę, to siedziałam z nią i po prostu nią tak kręciłam. Tak, tak zium, zium. Tak, dokładnie w ten sposób. I poza wierzbą jest jeszcze chatka Hagrida. I spójrzcie na te dynie. Jakie to są dyniuchy fajne. One są prze, prze, prze urocze. Te dynie po prostu podbiły moje serce. Ale, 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 ale. To jest jeszcze pająk i to jest, wydaje mi się, Aragog. To też jest minifigurka albo mi minifigurka Aragoga. Tak samo jak minifigurką jest też bazyliszek. To jest też minifigurka. Dużo rzeczy, naprawdę dużo rzeczy, dużo do omawiania. No i oczywiście mamy łódeczki, którymi się płynie po raz pierwszy do Hogwartu. Tutaj do hangarów. No i to byłoby chyba wszystko. Szczerze mówiąc, mogłabym omawiać ten zestaw bardzo, bardzo długo. Mogłabym porównywać go do kadrów z filmu, gier i tak dalej. Ale wydaje mi się, że wy doskonale wiecie, jak wyglądały filmy, jak wyglądały gry i sami sobie ocenicie to wszystko. Mi się ten zestaw bardzo podobał, składał mi się to naprawdę przyjemnie. Jest mi smutno i przykro, że to koniec tej przygody. Chciałabym złożyć więcej zestawów, bo jest jeszcze trochę zestawów z Harry'ego Pottera. Między innymi możecie ten zestaw, jak i wiele innych kupić na stronie sklepu al.to. Tak samo możecie dorwać jeszcze inne zestawy, na przykład Star Warsy, jakieś, jakieś tam Piraci z Karaibów. Chyba jest mnóstwo zestawów Lego, które znajdziecie w tym sklepie i ja naprawdę szczerze polecam, bo zabawa jest niesamowita, tak jak ta koparka, którą składał Tivolt. Świetnie się bawił, mówił, że jest super. Koparka? Maszyna leśna to była przecież. No i cóż, wydaje mi się, że nadszedł koniec. Jeśli macie ochotę jeszcze zobaczyć jakieś zestawy, szczególnie z Harry'ego Pottera, bo jestem świrem, <laughs> to dajcie znać, na pewno wtedy nagram coś dla was z tego typu. I co? Jeśli wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę, dajcie koniecznie znać w komentarzu, co o tym wszystkim myślicie, czy chcielibyście sami złożyć taki zestaw. No i ja się z wami żegnam. Tutaj macie dwa poprzednie filmy, słupka i w ogóle tak jako ciekawostka to, czym, czym jest mój wskaźnik, to jest mój pędzel do makijażu i to jest różdżka. Mam ich kilka, one są też niesamowite. Świr. Dobra, trzymajcie się, pa pa. Ups. E, e, e.